Poszukujesz stylistki ślubnej? Podpowiem Ci, na co zwrócić uwagę. Styl pracy. Obejrzyj dokładnie galerię na Instagramie, Facebooku oraz stronie internetowej. Przyjrzyj się dokładnie szczegółom pracy, by mieć pewność, że właśnie tego poszukujesz. Moje prace cechuje lekkość i naturalność oraz klasa i elegancja. Numer dwa. Doświadczenie. Sprawdź, od jakiego czasu stylistka ślubna wykonuje usługi. Czym większe doświadczenie, więcej lat pracy, tym radzić sobie będzie w różnych trudnych sytuacjach. Ja posiadam już dwadzieścia lat doświadczenia i każda sytuacja jest dla mnie łatwa. Cienkie włosy, grube włosy, opadające powieki czy cienie pod oczami. Radzę sobie w każdej sytuacji. A każda kobieta to dla mnie czysta karta, którą ubarwiam i udoskonalam dzięki swojej wiedzy, kreatywności i doświadczeniu.